Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy, wpadłszy w ziemię, nie obumrze, zostanie tylko samo. Ale jeżeli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. A kto by chciał mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Do dzisiaj w katakumbach świętego Kaliksta w Rzymie można oglądać, zobaczyć, zwiedzić, pomodlić się w krypcie, w której papież Sykstus II odprawiał swoją ostatnią mszę. Po wyjściu na powierzchnię został aresztowany wraz z czterema towarzyszącymi mu diakonami, Januarym, Magnusem, Wincentym i Stefanem. Niedługo potem na obrzeżach tego cmentarza zostali straceni. Prześladowania za Waleriana w 258 roku to były prześladowania wymierzone w hierarchię rodzącego się Kościoła. Właśnie w papieża, w jego najbliższych współpracowników, diakonów. Tego samego dnia, 6 sierpnia 258 roku, w mieście aresztowano jeszcze dwóch, Agapita i Felicyssyma, i również ich stracono. Oszczędzono tylko Wawrzyńca. Właśnie dlatego, że był zarządcą majątku kościelnego i prefekt Rzymu liczył na to, że uda mu się nakłonić Wawrzyńca do wydania skarbów kościoła, a spodziewał się, że są to skarby obfite. A sądził tak, bo miał informację o tym, jak szeroko zakrojoną działalność charytatywną ów prześladowany Kościół w Rzymie prowadził. Więc przypuszczał prefekt miasta, że chrześcijanie dysponują nie wiadomo jakim majątkiem. Kiedy prowadzono papieża Sykstusa i towarzyszących mu podczas tej ostatniej Eucharystii czterech diakonów na męczeństwo, Wawrzyniec wraz z innymi chrześcijanami stał przy drodze i wołał ponoć do papieża Sykstusa: Ojcze, nigdy nie wychodziłeś do ołtarza beze mnie. Jak możesz teraz, idąc na męczeństwo, nie zabrać mnie ze sobą?
Na co papież Sykstus miał odpowiadać Wawrzyńcowi, że on, Sykstus, jest już stary i zmęczony, ale dla ciebie młodego przygotowano większe bojowanie i większą nagrodę. To pierwsze słowa Wawrzyńca, które zapamiętała tradycja Kościoła Rzymskiego, ów wyrzut wobec papieża Sykstusa, że nie chce go zabrać ze sobą na męczeństwo. Drugie to te, które usłyszeliśmy już we wstępie do mszy świętej. Owo świadectwo rozeznania, jakie miał diakon Wawrzyniec, że ubodzy, biedni, chorzy, potrzebujący, niedomagający są skarbem Kościoła, są tym, co Kościół ma najcenniejszego i najważniejszego. I wreszcie ostatnie jego diktum zapamiętane przez tradycję, wypowiedziane ponoć już podczas męczeństwa. A to męczeństwo miało być szczególnie wymyślne, nad żywym ogniem przywiązanego, przykutego do kraty, przypiekano Wawrzyńca. I otóż w pewnym momencie tego męczeństwa miał się zwrócić do swoich katów następującymi słowami: z tej strony dość jestem przypieczony, obróćcie mnie na drugą. A święty Paweł mówi nam dzisiaj: radosnego dawcę miłuje Bóg. I mówi nam o hojności. Kto hojnie sieje, ten hojnie zbierać będzie. A Jezus, nasz Pan w Ewangelii mówi nam o ziarnie, które jeśli obumiera, jeśli godzi się na obumieranie, jeśli wybiera obumieranie, to nie pozostaje samotne, to nie pozostaje bezsensowne. To przynosi plon, który jest obfity, to przynosi życie. Święci są nam dani nie tylko jako wzór, który mamy podziwiać, nie tylko jako wzór, który ma nas motywować. W tajemnicy świętych obcowania, wiarę, w którą wyznajemy przecież raz po raz, święci wyciągają do nas ręce, aby pomóc nam, słabym i kruchym, niejednokrotnie przerażonym, wejść na tę drogę, którą oni poszli, za naszym wspólnym Panem.
Wyciąga dzisiaj do nas ręce Maryja, Królowa Męczenników. Wyciąga do nas ręce święty Wawrzyniec, zapraszając nas, słabych i kruchych, biednych i niedomagających na różne sposoby, na drogę tej niezwykłej hojności w cierpieniu, pośród obaw, w zagrożeniu, w bólu może. Wyciąga do nas ręce Maryja, Królowa Męczenników i święty Wawrzyniec, tak czczony przez Kościół Rzymu, aby mnie i Ciebie przekonać, że w Twojej słabości i w niedomaganiu i w bólu jesteś tym, co Kościół ma najcenniejszego. Bo to wszystko, co przeżywasz na co dzień, z czym się zmagasz, co Cię boli, możesz ofiarować. I to ma ogromną wartość przed Bogiem. I w tym sensie jesteś sercem Kościoła, że zjednoczony z Jezusem w Jego cierpieniu i z Maryją Królową Męczenników możesz tak wiele wyprosić i wiele wybłagać. Dla bliskich i dla zupełnie sobie nieznajomych i dla tych, których imiona poznasz dopiero na progu Królestwa Niebieskiego. Że to, co jest codzienną udręką, w ten sposób może stać się, choć nie przestanie pewnie boleć i doskwierać, także radością. Że zmagając się ze swoimi ograniczeniami i dolegliwościami, nagle odkryjesz możliwość tak niesamowitej hojności. Przyniesie plon obfity, mówi Jezus. O Tobie mówi. Ty przyniesiesz plon obfity. Ze środka tego doświadczenia, jakim jest choroba, związany z nią strach, niepewność, ból codzienny. W tym doświadczeniu jesteś skarbem Kościoła, najcenniejszym, co Kościół ma. Prośmy Pana Boga, aby we wszystkich naszych niepokojach i niedomaganiach, bólach, cierpieniach pomagał nam stawać się radosnymi dawcami, jak Maryja, Królowa Męczenników, jak święty Wawrzyniec, jak tylu innych, którzy z czułością, z uwagą są nam gotowi podać ręce, aby pomóc nam krok za krokiem iść za naszym wspólnym Panem, aby także na nas wypełniła się ta przepiękna obietnica dzisiejszej Ewangelii.
Kto by chciał mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa.